Zazwyczaj wygrywa faworyt.
Chyba że ma pecha.
Zapomnieliśmy probierza zwolnić.
O! O! Ale pytanie, czy my możemy go zwolnić, czy on nas zwolnił? Może zwolnić.
Jest probierz.
Won. Rozwiąż umowę.
O, nie
Ej, nie, chłopie, nie, 500 000 euro.
No!
No nie.
Chyba nie lałeś. Dwóch hamów na skrzydła i fizjo. I to jest... I robimy mistrza.
Musimy ograć Radomiak.
Słuchaj, to może zróbmy tak.
Nie.
<laughs>
Daj mi szansę.
2-0. Robimy ich na miękko.
Daj mi szansę.
W 10 dla nich.
Zapamiętaj moje słowa. 2-0 ich robimy.
Daj mi szansę.
Dobrze.
Podobno Lorenzen gra w halówkach.
To myślę, że on tak w Ugandzie tak mulało, tak? Już pewnie, no.
No.
Już.
Chłop pierwszy raz deszcz widzi. Za co robi.
Rivaldinho to zrobił. Pele, Pele. Pyk. O, o. Lorenzen. Patrz, w deszczu strzelił gola.
Rivaldinho asysta.
Idźcie sobie stąd. Idźcie.
Rivaldinho,
Idźcie sobie stąd, ten jaki profesor... Pawełku, ale to żeś mi tutaj wystawił.
No nie no.
Pa!
O, spalony chyba będzie.
Potrzebujemy lepszych skrzydłowych do tej tak.
No hamów z Bałkanów.
Tak?
Oj, oj, oj.
Radecki co robi? No nie ma kogo.
Ten na czerwoną szedł. Czerwona.
No. No. No i co teraz?
Ściągaj dychę.
Daj mi szansę, Kowal. Daj mi szansę.
No dawaj pindola na za Rivaldinho, no.
Daj mi szansę.
Nie, no nie bądź Simeone.
Ten jeden mecz jest jeden mój. Jeden mecz jest mój.
Jezu, taki mecz. Uj, mówiłem, że pindola dawaj. Co ty już? A się patrzę, więcej dyscyplin, mówię, lekkoatletyka ma być rzut młotem, o co to chodzi?
O, gra na czas. <laughs> W koszykówkę będą grali.
<laughs> Co oni tutaj będą robić? O jest.
Jest!
O, brawo!
Mamy to. Szef.
Mówiłem, dajcie mi szansę.
O, to już.
Mamy to, mamy to! Ej, teraz Bruk-Bet walimy ich, to dopisz sobie już 3.
Pokaż. Pokaż tabelę.
Kurde, to już mamy Ligę Konferencji.
Kurwa, czemu to jest cały odpoczynek włączony cały tydzień? No pojebało was? Co za idiota nam ustawił cały czas przerwę. Patrz, tu też odpoczynek.
Weź ten.
Co za debil to zrobił.
A no bo tego nie ustawiałeś ty, albo ktoś.
To smyk.
<laughs> Mnie to nie było.
Kogo tu jeszcze tutaj wymienić?
Co to by jeszcze spierdolić?
<laughs> No.
Kurwa, i byłby szybki Rivaldinho, to by też była kontra z tego.
Tak?
Tak.
Za jak idzie.
No jest. A ty myślałeś, że nie gra?
<laughs> Chodzi.
Pa, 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 pa.
Patrz, Luis. Uj!
Nad bramkę nie szło.
Ależ to.
Trenowaliśmy to.
Ja się nie zgadzam na porażkę z Bruk-Betem.
Tak, weto.
Nie, no to już był kompletna porażka. Charlie dobrze robił.
Ale chodzi tej.
A, chodzi, chodzi, chodzi. Tam. Trzeba sprawdzić, komu nie chodzi.
Ej, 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 ej. Ej, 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 ej.
Karny! Ewidentny karny. Nie ma karnego.
Niesamowite. Weź tego robaka.
Ale dlaczego mi zrobiłeś?
Lorencena, no.
Na lewą stronę?
Wypieprzaj mi z tym robakiem.
Dobra, to teraz...
Won.
Teraz powiedz mi, jak to się robi tym pilotem, żeby
<laughs> To jest gra przez internet, tu się nie da zapauzować.
znaczy pilotem Zmiany!
Taktyka i zmiana.
Taktyka zmiany, jest. Znalazłem.
Pintol Milewski, Pintol Milewski.
Milewski! Oni się bronią. Milewski jest lepszy taktycznie.
Matysek Dudek, Dudek Matysek.
Technicznie. Technicznie jest lepszy Milewski, no.
Pyk. Pyk.
O. O.
No.
Karny!
No gdzie, kurwa?
Jacek Zieliński w sezonie 2009-2010 powiedział po którymś remisie, że musimy szanować ten punkt i ten punkt dał mistrzostwo. Nie kruszyłbym kopii o ten remis na ciężkim stadionie w Krakowie.
Ale
5 punktów do...
Ty, skąd się tam Wisła wzięła?
no Wisła jest liderem. No bo to, bo...
Ale Lech ma mecz mniej. Nie. Nie, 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 nie.
Ojej. A ty pracujesz dla Lechii Gdańsk?
Pracuje dla nas, żebyśmy wygrali ten mecz.
Jak to? Miałeś rozszyfrować mi Lechię, nie?
No rozszyfrowałem. Zagrają ustawieniem 4-2-3-1 Lechia zagra.
Daj prez na Gajosa.
Lechia zagra 4-2-3-1.
Co ty mi za skład wystawiłeś?
No to strzelił.
Aj!
Kurde, no chłopie.
Ja mówię, chłopie, coś ty zrobił. A on mówi, przepraszam.
A gdzie jest Natasza? Karny!
Karny.
Ten ma przebieżkę jaką, nie?
Proszę.
Jest karny.
Jest.
I ten sam rok. No?
Ale od autu się zaczęło.
Rzutyma autyma.
Karny rozpracowałem.
<laughs>
Widzisz, Kowal, jak rozpracowałem Lechię?
Dobrze.
Czemu nie Hanką nie grasz?
Bo kurwa ja się znam na tym.
Przecież on się zna na tym, on mówi, że się zna.
Chłopie.
Tyle meczów uwalił, a teraz mówi, że się na tym nie zna.
Jak kto ci mecz w Radomiu wygrał? Kurwa, Smyk? Jego Lizak?
Ja wygrałem z Jagą.
Czy ja i mój Pintol?
Nie.
A?
Broni.
Widzę. No, kto ma bronić?
Kurwa, no nie ja.
Paweł! Mnie się wydaje, że na tym stadionie w Gdańsku nie widzieli Pindola.
Co, kurwa?
Jakby widzieli?
Widzieli.
W
Widzieli.
Kiedy?
Tojtoju.
Jak był mecz...
To i to ją widzieli. Puść go.
Patrz.
Ja pierdolę.
No zobacz, no Pindol to już by 3 razy to jeszcze, on już tak, no weź, no.
Zmień go, proszę cię. Proszę cię, zmień go.
Jeszcze jedna szansa. Strzeli gola teraz.
Szansa, nie no, szansa się skończy dla Pindola, no. No widzisz, no.
Proszę cię, zmień go, daj do robaka.
Daj, no. Pindol, tu patrz i zobaczysz, to będzie ten jedyny strzał.
Defensywka. Defensywka.
Spokój, Lizak. Kurwa, zagrałem te mecze dwa razy sam. 1-0 na wyjeździe, 1-0 na wyjeździe.
Chodź pójdziemy sobie.
Kurwa. Tak to się robi. Ja swoje zrobiłem, teraz Smyku.
No
Ostatni mecz proszę.
Ostatni mecz sezonu.
ale jakiś styl, a nie tam.
Co stylem? Będę chciał mieć styl, to sobie kupię twój styl.
Pyk, myk. Tutaj. Gdzie jest Amersfoort? Zrobiłem swoje, mecz się toczy.
Jak szło, to pamiętajmy, że miał lizaka.
Tak.
Jak nie szło, to nie miał, ale dalej ma. To teraz...
To...
O, Lizak uciekł.
Oj! To zły znak, to był zły znak.
Lizak uciekł. Gol.
Spalone.
Pa, pa, parara. Czyżby od autu się zaczęło?
No, znowu z autu bramkę. A jak będziemy rzucali my rękoma?
Zobacz, zaczyna się od autu.
No.
I zobacz, Milewski.
Aha.
Myk, pyk.
2-0. To jesteś, ale
Człowieku, my na 4 autach zdobyliśmy chyba z 20 punktów.
Kurwa, oni po prostu wyrzucają te auty do najbliższego, ja pierdolę.
No ale od czego się zaczyna?
to jest cały fragment gry. Przeciwnicy nam strzelają, jak kopią z nogi, a my strzelamy, jak wyrzucamy z autu.
Wspomnisz moje słowa.
Bardzo...
Półfinał Ligi Mistrzów 2-21, 2-22. Wielki Milan przyjeżdża na stadion przy Kałuży, a my ich z autu tak. Czk, czk, czk. Oj, oj.
A nam będą strzelali z tego. Czego się boisz? No mówię, no.
No, z autu.
Ja zimą ściągnę Lijewskiego.
No.
I co? Od czego się zaczęło? Od autu, nie czasami?
Nie mów, że z autu znowu trzecią bramkę, no. Przecież to jest jakaś zabawa. To będziemy autem.
No i od czego się zaczęło?
Jezus po prostu rzuca do najbliższego, no.
Ale nawet sobie nie wyobrażacie w finałach Mistrzostw Świata,
Ile gol jest z autu? Bezpośrednio.
ile bramek ważnych padło z rzutów autowych, jak na z rzutu z autu.
Pokaż tabelę i zapisz. Ty, tylko 3 punkty do Wisły.
Dobra, odrabiamy start.
Zrobimy to wiosną. Zrobimy to wiosną, panowie.
Robimy hamów.
Przy takich...
Przybij to.
Przybito.
Przybij to. Robimy mistrza.
Będzie mistrzostwo?
No ale mam teraz tych, stałe fragmenty gry.
Będzie. Przepracować.
Pierdziel od dziadów!
Robimy to.
Pindol. O, a gdzie jest Natasza?
Dobra.
Tyryryry.
Co?
To Kardowicz śpiewał kiedyś. A gdzie jest Natasza?